W Biblii mieli napisane jednoznacznie, tych Bóg potępił i dlatego mają taki kolor skóry, a tym samym, skoro ich potępił, a nas wywyższył, to tak jakby były to dwie kategorie ludzi, a zatem można czarnych traktować jako niewolników, a nie, bia- a nie białych. Wspominałem o tym, że Burowie nie zgodzili się być, żyć w kraju opanowanym przez Brytyjczyków, być, nie być wolnym, tak, w swoim znaczeniu, tylko podległym koronie brytyjskiej, a jednocześnie nie zgadzali się z tym, i to bardzo mocno podkreślali. To był główny tak naprawdę powód ich wielkiego treku, ucieczki z, tych, z tej kolonii przylądkowej. Nie zgadzali się na, na to, żeby